Witam bardzo serdecznie. Kolejne znaki zodiaku, kochani, do czytanka, co już nie ma sensu, co już tutaj należałoby zostawić, na czym nie należałoby się już skupiać, co jest po prostu, krótko mówiąc, kochani, do odcięcia. No i teraz, kochani, witam wszystkie raki, wszystkie, Boże, lwy i wszystkie panny, ok? Więc, bo oczywiście baranek, byczek i bliźniak już jest zrobiony. Wszystkie osoby, które są spod tego znaku, a słuchają teraz mnie, bądź też mają osobę spod tego znaku i też są ciekawe na przykład, co wasz partner, partnerka, czy tam ktoś, czy ktokolwiek, kto by dla was nie był, powinien już z czymś sobie odpuścić, bo coś już nie ma najmniejszego sensu, no to tutaj już oczywiście barany, byki i bliźnięta są opracowane. Natomiast my teraz, kochani, zrobimy sobie raczka, zrobimy sobie lwa i panienkę. No i od raka, żeby mi się tu kolejność nie popieprzyła, kochani, oczywiście zaczniemy. Dobrze, co powinien odpuścić już sobie rak? Co już w jego życiu nie ma najmniejszego sensu? Co powinien sobie odpuścić raczek? Co już w jego życiu nie ma najmniejszego sensu? Co powinien sobie odpuścić zodiakalny rak? Co już tutaj w jego życiu nie ma najmniejszego sensu? Co powinien odpuścić sobie zodiakalny rak? Dobrze. Jest grubo. Jest grubo. Słuchajcie, u Was pokazują się takie karty. Ja widzę raka, który dźwiga na swoich barkach zbyt wiele. Słuchajcie, u co niektórych z Was to dźwiganie na swoich barkach zbyt wiele może być obciążającą Was relacją, związkiem. No nie będę ukrywać, dlatego że karty tła pokazują mi partnerstwo, małżeństwo. Mamy tutaj kapłana, więc to też może być sytuacja, mam trudne, ciężkie małżeństwo, partnerstwo z jakąś tam na przykład osobą. Tutaj powinna już dawno polecieć wieża, z różnych przyczyn być może nie leci. No i teraz jest mi cholernie ciężko w tej relacji. Więc jeżeli jest tutaj jakaś osoba, jakiś rak oczywiście, który mówi mój związek, słuchajcie, nawet nieważne, czy to jest z sakramentalnym tak, że to jest małżeństwo, no może być niesakramentalne, też oczywiście może być tylko takie cywilne, tak, takie prawne. Ale jeżeli ktoś z Was ma, nieważne, czy to będzie małżeństwo, ale związek z osobą, z którą należałoby tutaj, może inaczej, przy której Wy się czujecie bardzo obciążeni czymś, jest Wam ciężko, jest Wam trudno, macie krzyż pański z tą osobą, nie wiem, jest Wam strasznie ciężko w tym związku funkcjonować. Możecie powiedzieć, Magda, po prostu daj spokój, to jest po prostu droga przez mękę, nie wiem po cholerę ja jeszcze z tym człowiekiem jestem, no to to już nie ma najmniejszego sensu. Tutaj karty doradzają, żeby ten ciężar ze swoich pleców już spuścić, już to zostawić. No i należałoby tutaj, słuchajcie, ja jestem daleka od tego, żeby Wam takie rzeczy doradzać.
Ale należałoby ten związek już zakończyć, tak? Bo karta wieży pokazuje definitywnie, że czas to już zakończyć, ściągnąć ten krzyż pański ze swoich pleców. I tutaj oczywiście może chodzić o rozwody, tak? No bo jeżeli wy jesteście w związku małżeńskim, jakimkolwiek, cywilnym, kościelnym, nie wnikam, no to tak, będzie tutaj chodziło o po prostu definitywnego posprzątanie już tego, słuchajcie, no jakby rozdziału waszego życia, czy też właśnie rozwiedzenie się, innymi słowy. Natomiast jeżeli to nie jest nic, co wymagałoby jakiegokolwiek rozwodu, no to również, słuchajcie, rozważenie zakończenia tego związku, ponieważ no tutaj ja widzę osobę, która ledwo co ten związek dźwiga. Rozumiecie? To jest takie obciążenie, zwróćcie uwagę. Idzie ktoś i po prostu mówi, ja już nie mam na to, Magda, siły. Więc z całą pewnością może na magicznej pojawić się jakiś rak, do którego te słowa musiały oczywiście, kochani, trafić. Może też tak być, że jesteście z kimś w jakiejś relacji, kto takiej romansowej, ktoś, kto ma jeszcze żonę męża, tak? I tutaj na przykład no wy widzicie, że ten człowiek nie dąży do tego, żeby w pewien sposób zakończyć swój poprzedni związek, czyli załóżmy rozwieść się, tak, odejść od danej osoby, żeby zdecydować się na was. Tutaj faktycznie, słuchajcie, w tego typu przypadku, gdyby ktoś takie coś miał i mówił, Magda, tu nie chodzi o to, bo tu chodzi o gościa, który ma żonę i ja teraz nie wiem, czy on od tej żony odejdzie, czy nie i jest mi ciężko, to słuchajcie, karty pokazują, że nie ma sensu dźwigać, czy też borykać się w takiej relacji, bo to jest taka sytuacja, w której ja tutaj widzę osobę, która zamiast chodzić wyprostowana, uśmiechnięta, szczęśliwa, wybierana jako opcja number one, nie jest wybierana i to powoduje, kochani, że czujemy się coraz gorzej w tej relacji. A słuchajcie, karty nie pokazują mi, żebyście zerwali z tym człowiekiem, ale uważam, że jeżeli ktoś nie potrafi się zdecydować na was, no to wy nie musicie na tą okoliczność, słuchajcie, trwać w tym wszystkim i żyć jakimiś nadziejami, tak? Bo to jest taka sytuacja, dobrze, no to jak w końcu się zdecydujesz, nie wiem, posprzątasz swoje życie, będziesz wybierał mnie, a nie tylko mnie jako powiedzmy tam poboczną osobę, to się do mnie zgłoś i wtedy zobaczymy, czy ja jeszcze będę chciała z Tobą cokolwiek tutaj tworzyć, robić. Więc tak jakby jakaś relacja, gdzie jest małżeństwo, partnerstwo, była ciężka, albo tutaj no też może pokazywać taki proces, że komuś jest ciężko zakończyć dany związek małżeński, pomimo tego, że jest na przykład jakaś naprawdę totalna lipa, te budowanie tutaj czegokolwiek, wznoszenie dalej, słuchajcie, czegokolwiek, to jest jedna wielka klęska prowadząca tak naprawdę do tego, że tutaj z jakiegoś związku chleba nie będzie. Mogą być same trudności, mogą być same problemy, może być obciążenie i krzywda. I dlatego ja mówię, że być może ta osoba tego nie robi, bo nie potrafi, bo nie może temu sprostać, no ale jeżeli wy z tym człowiekiem się spotykacie i przez to też sami Cierpicie, bo nie możecie się cieszyć życiem takim, jakie powinno być, no to tutaj nie ma sensu siedzieć, czekać i cierpieć, tak? Wiemy, o co chodzi. Tak samo raki, jeżeli tu chodziłoby o inne rzeczy, bo ja mam takie karty, jakie mam, tak? Ale oczywiście możemy te karty też podpiąć pod jakieś sytuacje, w których na przykład, no dajmy na to, pracujecie sobie gdzieś i karty też mówią, tyracie za dużo, nie ma sensu tak ciężko harować, nie ma sensu tak ciężko się tutaj gdzieś jakimiś obowiązkami obarczać. Bo to jest taka troszeczkę droga, budujecie coś, niby Wam się tak wydaje, ja idę, buduję, wznoszę, kombinuję i w ogóle, ale słuchajcie, to kosztem swojego własnego zdrowia, tak? Bo to też może być takie, słuchajcie, wziąłem za dużo na swoje barki, robię tu, robię tam, po prostu tyram za dwóch, ale pokazuje się to, że to może być dla Was obciążające zbyt bardzo i nie ma sensu tak bardzo tutaj mocno pracować, jeżeli chodziłoby tutaj o jakieś sytuacje, no powiedzmy pracy, czy jakichś tam Waszych planów, w które poświęcacie naprawdę mnóstwo swojej energii, budujecie coś, Wam się wydaje, że to jest słuszne, że Wy to budujecie, ale może to prowadzić do takiej sytuacji mocnego przemęczenia, obarczenia Was takim ciężarem, słuchajcie, który możecie na swoich barkach nieść. I tutaj jakby karty pokazują, że to nie tędy droga, że Ty za dużo wziąłeś na siebie. Ok? Dobra. A na koniec, kochani, jeszcze zrobimy sobie przesłanie. Tymczasem, słuchajcie, na chwilę obecną robimy sobie lwa i zapytajmy się, co już w życiu zodiakalnego lwa nie ma najmniejszego sensu. Co już w życiu zodiakalnego lwa nie ma najmniejszego sensu, co lew już powinien sobie odpuścić. Co w życiu zodiakalnego lwa nie ma najmniejszego sensu. Co już lew powinien sobie odpuścić. Oj, słuchajcie, u Was jest bardzo silne dążenie do sukcesu, triumfu, dobra, sukcesu, triumfu, wygranej. Oczywiście ja nie mówię, że to jest złe, ale karty mówią, że zbyt wiele czasu poświęcacie pracy. Zbyt wiele. Działacie, pracujecie, koncentrujecie się na pracy zawodowej, na pracy zarobkowej, tak? Bo tu też może chodzić o to, że dobra, Magda, wiesz, ja jestem tutaj zajęty zarabianiem kasy. Albo no tak, no bo słuchajcie, no praca i kasa to się tak naprawdę wiąże. Może za mało czasu poświęcacie na własne życie. Mam tutaj na myśli na związek, relacje, miłość, przyjemności, własne pasje, własne cele, ale takie stricte poza, powiedziałabym, zawodowe.
Wy macie taką tutaj, słuchajcie, jeszcze taka karta tła pokazująca mi tutaj no proces taki, ja to wszystko robię, bo ja muszę, bo ja chcę dobrnąć celu i zresztą karta poprzedzająca też może to mówić, że macie upragniony cel i do tego mocno dążycie. Ale karty pokazują, że to jest, znaczy może nie tyle, że ja nie chcę Wam powiedzieć, że Wy za dużo pracujecie, że sobie siądźcie i miejcie to gdzieś, ale tak jakby nie ma sensu zbyt bardzo koncentrować się tylko w życiu na zarabianiu kasy i na pracy. Słuchajcie, ja znam takie przypadki po linii prywatnej, gdzie faktycznie, słuchajcie, życie danych osób, które ja znam, jest tylko i wyłącznie pracą. To znaczy, budzą się rano, idą do pracy, wracają z pracy, zajmują się kolejną pracą, jakąś tam powiedzmy w domu i tak naprawdę siadają przykładowo sobie na łóżku, na wiecie, na jakiejś sofie czy na czymś, dopiero po godzinie 22 i mówią, i po pewnym czasie, słuchajcie, te osoby przychodzą i mówią, ja pierdzielę, moje życie opiera się tylko na tym, że ja po prostu budzę się, pracuję i idę spać. Nie mam chwili na własny relaks, na jakieś własne przyjemności, na pomyślenie o sobie. Tak? I tutaj to tak trochę widać. Są takie właśnie lwy, które po prostu mocno koncentrują się, cały czas nad czymś pracują, skupiają się na życiu służbowym, zawodowym, tak? Jakimś, no nie wiem, być może tu nie chodzi o życie służbowe czy zawodowe, ale jest jakiś cel, na który bardzo dużo czasu poświęcacie, no dobra, bardzo dużo czasu poświęcacie. Kropka. Jest to niegramatyczne, odwrotnie powinno być, ale wiecie, o co chodzi. I ten lew w tej sytuacji, słuchajcie, robi to, bo on ma cel, tak? Ja to rozumiem. Ale karty mówią, że to nie ma sensu, żebyś ty tyle czasu na tą daną rzecz, ja bym powiedziała bardziej na pracę, na zajęcie jakieś, poświęcał. Bo karty tutaj też wskazują, że lew powinien pomyśleć troszeczkę o własnych przyjemnościach. Okej, może jakiś lew mi tu przyjdzie i powie, Magda, ale moją przyjemnością jest pracować nad tym. Nie no, świetnie, ale mimo to możecie dostać garba. To znaczy, bo ja widzę was takich, wiecie, ślęczących nad czymś. Nie macie czasu na to, żeby pójść, no nie wiem gdzie, do kina, żeby spotkać się ze swoją kobietą, ze swoim facetem. Słuchajcie, nie macie czasu na takie zwykłe przyjemności, wiecie, o co chodzi. Nawet chociażby na to, żeby pójść i się pierdyknąć na leżak w ogródku albo, no nie wiem, pojechać sobie na wycieczkę, zwiedzić jakiś tam obiekt. Bo wy jesteście czymś zajęte, wy się na tym koncentrujecie. Tak samo, słuchajcie, widzę też tutaj lwa, który może mieć, jakby to powiedzieć, to znaczy ja widzę tutaj lwa, który może mieć związek, który jest związkiem pobocznym, Albo takim, gdzie podoba Wam się jakaś osoba, bo ja tutaj widzę mężczyznę, który jest zapatrzony, tak? Tutaj właśnie mówię, to zapatrzenie się, że ja chcę, że ja tego pragnę, może być jakimś zajęciem, jakąś pracą i po prostu Wam już odwala do tego stopnia, że zapominacie o sobie, ale tym zapatrzeniem może też być jakaś osoba, typu kobieta oczywiście, czy też jeżeli to jest, jesteście kobietami, no to może to być oczywiście jakiś facet. Możliwe, że Wam się ona podoba, on się podoba, możliwe, że macie tutaj, słuchajcie, jakiś romans, ale ja tutaj też widzę lwa, który, słuchajcie, może inaczej, nie ma sensu, żebyście żyli w poczuciu, tutaj jest osobny scenariusz, nie ma sensu, żebyście żyli w takim poczuciu, ona mi się podoba, ja czuję przy niej, przy tej kobiecie siłę, czy też czuję przy tym mężczyźnie siłę, energię, moc, to jest po prostu szałowe, ale wy nic z tym nie robicie. I tutaj wówczas karty mówią, to nie ma sensu, żebyś ty tylko pobocznie coś podziwiał i się cieszył. Tutaj trzeba nad czymś popracować. Tak? Czyli, że tak powiem, nie ma sensu, żeby to, wiecie, o co mi chodzi. To jest nieraz, ja wam powiem to na takim prostym przykładzie, sorki, że to może być sytuacja. Jest sobie na przykład jakiś tam ktoś, kto ma życie, jakie ma, być może ma, słuchajcie, jakąś żonę, być może męża, być może jakąś tam partnera, partnerkę, ale jest kicha. Poznał kogoś innego i teraz lew tak jakby, słuchajcie, wzdycha, marzy, cieszy się, że tą osobę poboczną ma, ale nie robi nic, żeby mieć ją na co dzień, na przykład. Czyli wiecie, no nie robię nic, żeby z tą kobietą być. Siedzę na tyłku i po prostu podziwiam ją. No to jest, ona jest po prostu no fenomenem w moim życiu. No ja pierdzielę, po prostu przy niej czuję się zwycięsko. Ale nie robicie nic, drogie lwy, żeby tą osobę mieć na co dzień. I tutaj właśnie karty dla takiej sytuacji będą bardziej pokazywały, że to nie ma sensu, że ty ją podziwiasz, skoro ty nic z tym nie robisz. Tak? Nie ma to najmniejszego sensu. Tutaj po prostu trzeba się, drogie lwy, zdecydować na coś, bo wy możecie po prostu jakby tak, wiecie, tak troszeczkę sobie skakać z kwiatka na kwiatek na zasadzie och, jaka ty jesteś cudowna, jaki ty jesteś zajebisty, ja pierdzielę, jak się czuję przy tobie fantastycznie, ekstra, a chcesz to czuć na co dzień? No pewnie, no pewnie, a co z tym robisz? No w sumie nic. I tutaj karty pokazują, że tego typu zachowania nie mają najmniejszego sensu. Że tutaj należałoby zabrać się za jakąś pracę, jeżeli chcecie coś osiągnąć. A ja tutaj właśnie widzę takiego lwa, który może, słuchajcie, wzdychać do kogoś, nie móc o tej osobie przestać myśleć, czuje się przy niej po prostu fantastycznie, Ale to jest tylko w myśleniu. Wiecie, o co chodzi? Że po prostu marzycie o kimś, ale nie robicie nic, żeby tą osobę mieć. I wówczas do pytania, co tutaj już nie ma najmniejszego sensu, to tego typu zachowania. Chcesz coś, pragniesz czegoś, popracuj nad tym. No i druga, ta pierwsza wersja, że może być lew, który jest tak zafiksowany na coś, ale to bardziej od strony takiej, bym powiedziała, kasy, pracy, jakiegoś zajęcia, budowania czegoś. Nie mówię tutaj o relacji, gdzie przesadza z rzeźbą, bo zapomina o swoich przyjemnościach. Więc dopasujcie sobie to, drogie lwy, pod siebie. A my sprawdzamy panienkę. Co już w życiu panny nie ma najmniejszego sensu. Co już sobie panienka powinna odpuścić. Co w życiu panny... Słuchajcie, karta jedna wyskoczyła. Zostawię ją, ale przetasuję jeszcze. Co w życiu panny nie ma już najmniejszego sensu. Okej. No właśnie, i ona bardzo pasuje, ta karta. Słuchajcie, wy się boicie podjąć jakiejś decyzji. Mam takie wrażenie. Nie wiem, czego tyczy się decyzja. Może to się chodzi o kwestie zawodowe, finansowe, może macie do dupy pracę, może stwierdzacie, pracuję, haruję, ale za mało zarabiam. Nie wiem, czuję się, nie wiem, co mam zrobić, nie mam odwagi rzucić tego, rozpocząć czegoś nowego. Być może u co niektórych tak. Ale słuchajcie, ta decyzja też może być decyzją relacyjną, na zasadzie, że boję się podjąć decyzji, jestem na rozdrożu, Magda, gdyż w związku, w którym aktualnie jestem, jestem jak w klatce, jak w potrzasku, tak, w jakiejś sytuacji chcę się z tego uwolnić, ale nie potrafię. Może tu chodzi o spętanie, bo mam <laughs> kartę, słuchajcie, która może to zasugerować. Być może, słuchajcie, są osoby. Ja nawet, słuchajcie, dzisiaj rozmawiałam z jedną ze swoich klientek, tutaj mailowo, <laughs> pomimo tego, że jest, słuchajcie, no, gdzieś tam dzień wolny od pracy, ale ja staram się nadgonić wszystko, bo bardzo dużo tutaj osób musiałam ostatnio obsłużyć, ale która też właśnie zasugerowała coś takiego, że ona chce odejść, ale nie potrafi i nie wie dlaczego. I ona nawet sama mówi, może to jest jakieś spętanie, bo to jest chore, to jest nienormalne. I tutaj, słuchajcie, panny, ja nie wiem, być może to nie jest do kogokolwiek, no ale oczywiście mówię, ponieważ być może jakaś jedna czy dwie panny w takiej sytuacji są i mówią tak, Magda, ja faktycznie jestem na rozdrożu, ja faktycznie powinnam odejść, powinnam podjąć jakieś decyzje, ale utknęłam w tym i nie potrafię tej decyzji podjąć, tak?
No i tutaj właśnie karty sugerują, że tego typu postawa nie ma najmniejszego sensu, bo ponieważ zostawanie tam, gdzie teraz jesteście, czym by to nie było, ok? Bo to może być pracą, to może być mieszkaniem, to może być relacją jakąkolwiek. Dobra, no jest ciężko, jest źle, po prostu źle się tam czuję, ale tkwię. No to to już nie ma sensu, ponieważ karty pokazują, że pozostanie dalej w tej pułapce, w tym więzieniu, w tym potrzasku, w tej niemożności wyjścia z tego, pokazuje mi się karta 5 monet, a więc taka karta, że już tutaj nie będzie nic, to jest brak czegokolwiek, to jest brak możliwości, żeby było lepiej. Zostaniesz z niczym. Tutaj jest sytuacja, będzie bieda, będzie ubóstwo, będzie po prostu brak wszystkiego. I z tego trzeba wybrnąć. A wy jesteście na takim rozdrożu, jakbyście, ja nie chcę powiedzieć, bo ja nie mam tutaj kart lęku, tylko bardziej widzę taką osobę, która mówi, ja nie wiem, czemu ja tego nie potrafię zrobić. Dlaczego ja nie potrafię tu podjąć tej decyzji. Jest kicha, jest źle, utknęłam w czymś, chciałabym przebrnąć przez to, wyjść z tego, ale nie potrafię. Natomiast to już nie ma, takie podejście nie ma najmniejszego sensu, ponieważ pozostawanie dalej w tym klimacie, które tutaj karty pokazały, jest kartą po prostu totalnej biedy, pułapki, takiej potrzasku. Tutaj już nic nie... Może inaczej, mogą też być osoby, które na przykład mówią, jest do dupy, jest źle, boją się może podjąć decyzji, nie potrafią podjąć tej decyzji, ale gdzieś jeszcze żywią jakąś nadzieję, no dobra, ale może się to jakoś ułoży. No to się nie ułoży, bo tutaj, słuchajcie, no my mamy pytanie, co już nie ma sensu, no nie ma sensu ten właśnie stan i nie będzie lepiej, bo jest piątka monet, pozostawanie w tym po prostu brnie do niczego, tak? Do niczego, drogie panny. Dobra, dacie znać w komentarzach, natomiast ja jeszcze Wam dorzucę kartę przesłania do tych kart, które leżą, kochani, na biurku i zaraz sobie po kolei zobaczymy, co jeszcze tutaj energia chce Wam podpowiedzieć. Poproszę o przesłanie dla raczka pod te karty, które leżą na biurku. Poproszę o przesłanie dla raka. No właśnie, słuchajcie, to jest fenomen. Zobaczcie, jaką mam kartę. Zobaczcie, jaką mam kartę, a jaką kartę mieliście jako kartę wiodącą. Macie styranego, obciążonego człowieka, tu oczywiście w tej karcie, tak?
I mamy kartę odpocznij, nie dźwigaj tego, za dużo na sobie dźwigasz. Słuchajcie, tak jak powiedziałam, to może być sytuacja tycząca się wszystkiego. Możecie być obciążeni pracą, na przykład budujecie coś, staracie się o coś, jesteście zmęczeni, macie za dużo na swoich plecach, za dużo obowiązków, za dużo obarczenia. Ale to też może być, słuchajcie, obciążenie psychiczne, tak? Na przykład, że męczycie się z czymś. Możecie, kochani, mieć klimaty emocjonalne, że tutaj jeżeli chodziłoby o relację, o związek, na przykład wasz albo czyjś, że on jest, że nie rozwala się, albo wy chcecie na przykład coś zostawić, nie potraficie tego zrobić, no to emocjonalnie się tutaj gdzieś, słuchajcie, tym wszystkim obarczacie. A energia mówi, czas już to zrzucić ze swoich pleców, odpocząć już od tego wszystkiego, bo to być może, kochani, zbyt długo trwa. A może trwać zbyt długo, bo wieża nie buduje się, słuchajcie, w jeden dzień, tylko to jest coś, co długo już może u co niektórych raków trwać, więc <laughs> naprawdę fenomenalnie. Słuchajcie, osobna talia dopowiedziała wasze karty, mówiąc, czas już wreszcie na zrzucenie tego ciężaru, na odpoczynek. Ok. Poproszę o przesłanie dla lwa pod karty, które leżą na moim biurku. Poproszę o przesłanie dla lwa. Okej, słuchajcie, wy macie przesłanie mówiące, że czas jeszcze poczekać. Musisz jeszcze za czymś poczekać. Wiecie co, ja patrząc na karty, które tutaj leżą na tym biurku, to widzę to tak troszeczkę na tej zasadzie. Tak jak ja to powiedziałam bardziej do tej drugiej wersji sytuacji, że gdzieś jest być może lew, który czegoś pragnie, kogoś pragnie, czuje się fantastycznie, być może przy tej osobie, ale nie robi tutaj nic, aby z tą osobą fizycznie być. I ta karta, słuchajcie, tak jakby pokazuje być może lwa, który mówi tak, ja pragnę, ja chcę, ale nie mogę być może teraz czegoś zrobić, bo to też tak może być, słuchajcie, że możecie mieć jakieś tam powiedzmy no rzeczy, które na tą chwilę nie zadziałają, tak, jakby w jakimś pewnym stopniu. No i gdzieś tutaj mówicie tak, ja tego chcę i ja nad tym będę być może pracować, ale muszę jeszcze no, odrobinę zaczekać. I być może tutaj faktycznie karta przesłania do Was faktycznie mówi, okej, może tam, kurczę, wiecie, tutaj Magda z Magicznej dobrze gada, ale daj sobie jeszcze odrobinę czasu, musisz jeszcze poczekać. Jeszcze musisz poczekać z tym działaniem, z tą pracą w tym kierunku.
No więc, moi drodzy, być może to bardziej pod to, bo chyba że to się tyczy zupełnie czegoś innego, tak? Bo pamiętajmy, że to są też no, karty przesłaniowe, one mogą też mówić o jakimś innym wątku w życiu lwa, gdzie wy musicie dać sobie na przeczekanie czegoś, czyli musisz jeszcze poczekać za czymś, za być może swoim upragnionym celem, tak? Który gdzieś tutaj macie, ale wówczas nie zapominajcie też o swoim życiu osobistym, bo tak jak ja mówię, możecie ciężko pracować i powiedzieć, ja teraz kompletnie, Magda, nic na niczym się innym nie będę koncentrować, bo ja teraz muszę tutaj zająć się tym, tamtym, pracować, zajmować się, wiecie, praca po pracy i tak dalej. I może myślicie, że jak będziecie tak tyrać i tyrać, to coś przyjdzie szybko, że to zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki. Natomiast karta mówi, słuchaj, daj sobie odrobinę tego czasu, poczekaj, tak, weź sobie tą pracę, być może rozłóż w czasie, bo w jeden dzień tego i tak nie ogarniesz, a też no, będzie tutaj taki proces, w którym po prostu przegapisz inne jakieś rzeczy w swoim życiu, tak? Więc być może rozłóż to w czasie, tą pracę, nad którą ty w tym momencie, drogi lwie, pracujesz. Tak samo jeżeli jest jakiś lew, który mówi, Magda, ja już myślę, że te zwycięstwo, ten triumf jest na wyciągnięcie ręki, bo ja tutaj po prostu dużo wkładam pracy w coś, to karta wówczas też będzie mówiła, no być może tak, ale jeszcze musisz na ten sukces poczekać, tak? Więc ja od siebie dodaję, że pracuj sobie dalej, ale nie zapominaj, drogi lwie, o sobie. Dobra. I sprawdzamy jeszcze panienkę. Poproszę o przesłanie dla panny pod te karty, które leżą dla niej na moim biurku. Poproszę o przesłanie dla panienki. Okej, otuli Cię wibracja szczęścia. Ja sądzę, że na pewno, o ile panna wyzwoli się z czegoś, w czym w tej chwili tkwi. Ja widzę, tak jak tutaj pokazałam, jest pokazana ścieżka rozdroża. W takiej sytuacji ja muszę podjąć jakąś decyzję, ja muszę obrać jakiś kierunek, ja muszę się na coś zdecydować, ale nie potrafię. Być może się boję, być może mam obawę jakąś, tak? Być może przed zrobieniem tego kroku, albo i wręcz ktoś nie może tego zrobić, tak jak to powiedziałam wcześniej, i nawet nie wie dlaczego. Na takiej zasadzie, no przecież ja wiem, że powinnam to rzucić i cholera nie mogę, Magda, nie mogę. Może widzicie tutaj przez to właśnie wszystko w czarnych barwach, bo słuchajcie, jakby nie oglądał, ta karta tutaj mówiąca o tym, że gdzieś jesteście utknięte, pokazuje też człowieka, który zamiast myśleć, czas już najwyższy, życie nie poczeka, tak, nie będę marnować czasu, decyduję się na coś, to ta karta wskazuje na człowieka, który widzi wszystko w czarnych kolorach, czyli zamiast mówić, to będzie dla mnie najlepsze, jak się wyzwolę, bo tu, gdzie jestem, jest źle, To dana osoba niby ma to w świadomości, ale mówi, no tak, ale jeżeli to zrobię, to pewnie będzie tak, srak i owak. A energia do Was przychodzi z odpowiedzią, co Ty pierdzielisz, droga panno? Jeżeli wyzwolisz się z sytuacji, która teraz Cię ucieśnia, która Cię blokuje, no to nie będzie już gorzej. Po prostu Ty się z tego wyzwolisz i poczujesz to szczęście. Otuli Cię ta wibracja szczęśliwości. Bo moi drodzy, trzeba zawsze jeszcze pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie, jeżeli nam jest w życiu źle, nieważne czy w relacji, czy w pracy, czy tam w jakimś miejscu zamieszkania chociażby, no to jeżeli my się tutaj czujemy źle, to z jakiej racji my mamy poczuć się dobrze? Musimy to zmienić, żeby poczuć się inaczej, prawda? No więc zmieniamy to miejsce, zmieniamy relacje, zmieniamy pracę, żebyśmy już nie tkwili tu, gdzie jest nam źle, gdzie my myślimy tylko o tym, jak się z tego wszystkiego wyzwolić. Moje drogie raczki, lwy, no i oczywiście panienki. Dajcie znać w komentarzach, jak czujecie te karty, jak one z Wami, kochani, rezonują, a ja Was wszystkich mocno ściskam i pamiętajcie, że jeżeli jest coś do dupy, to nie ma sensu dłużej pewnych rzeczy, kochani, ciągnąć, albo przynajmniej trzeba je zmienić. Buziaki, trzymajcie się.